Siemanko, jestem Gaweł. Pod poprzednim odcinkiem wbiliście nawet więcej lajków niż prosiłem, chyba z 5 razy więcej, prawie 1000 lajków na ten moment, za to wam serdecznie dziękuję, a w dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie przecieki z nowej aktualizacji w Brawl Stars. Pamiętajcie, że te przecieki nie muszą być na 100% dodane w następnej aktualizacji lub kiedykolwiek, dlatego nie mówcie mi, że
Gaweł, daj tego po prostu, Gaweł, co ty nam okłamałeś.
po prostu są tylko przecieki, nie są one na 100% sprawdzone, a chcę wam je dzisiaj pokazać jako piąty odcinek już newsowy. Zapraszam was serdecznie na odcinek. Zacznijmy od nowych skinów i ich cen. Bunny Penny będzie kosztowała 80 gemów z możliwością przeceny na 59 gemów. Jeżeli chcielibyście już ją przetestować, wbijcie sobie na Penny i na jej skina, jeżeli oczywiście na jej nie macie, możecie tego przetestować. Macie tam taki przycisk wypróbuj lub try, zależy na jakiej wersji językowej gracie. Musicie kliknąć tą strzałkę, która jest w prawo. Jak ją klikniecie, od razu chwilkę po tym klikacie wypróbuj, żeby wam nie znikło. I wtedy was przenosi na trening nowym skinem, możecie sobie go przetestować jeszcze przed premierą. Kolejnym skinem jest Shibanita, która będzie dostępna już od 29 kwietnia. Ona będzie kosztowała 150 gemów lub na przecenie 109 gemów. Myślę, że naprawdę mega słodki skin i go sobie kupię. Teraz parę informacji o Rozie. Tak wygląda właśnie jej profilówka, którą będziecie mieli, jeżeli odblokujecie ją lub i właśnie ona tak będzie wyglądała w menu. Troszkę się gubię. Jej statystyki macie na filmach deweloperskich youtuberów, którzy już wstawili gameplay nią i jej statystyki. Macie różne kanały, no poszukajcie sobie Rosa Gameplay i tam wszystko znajdziecie. W plikach znalazłem też parę map, których jeszcze nie ma w grze, może niektóre są, niektóre mogą zostać usunięte. Już wam je teraz przeczytam na przyspieszeniu, tak jak w poprzednim odcinku. Na Gem Graba mamy mapy Chuchu, Ole Broad, Crazy Train, Pain Train, Snake Cavern, Conveyor Belts. To są mapy oczywiście na Gem Graba, teraz mapy na Siege'a, Straight Shot, Sparring Match, Robo Highway, Junk Park, Danger Zone. Na Showdowna mamy mapy Gold Rush, Beach Brawl, Rainbow Islands, Bullseye, Flying Fantasies. Na Brawl Balla są to mapy Center Stage, Getting Messy, Sure Shot, Sunday Showdown i Curveball. Niektóre z tych już mogą być w grze, niektórych jeszcze nie ma. Teraz bardzo fajna rzecz, czyli Creator Codes. Jest to coś takiego jak w Fortnite Wesprzyj twórcę. Na polski jest to oczywiście kody twórców. Jak to ma wyglądać i o co z tym chodzi, już opowiem wam za chwilkę. W plikach gry ukryte są coś takiego jak Creator Codes. Tak jak w poprzedniej wersji było ukryte Brawl TV, to teraz mamy Creator Codes, czyli możemy tego się spodziewać. Nie musi to być, ale możemy się tego spodziewać w następnym update'cie. Jest tam coś związane z gemami, czyli według mnie tak najbardziej opłacalne dla Supercella i dla wszystkich byłoby coś takiego, że jeżeli ma się wpisany kod twórcy, czyli coś takiego jak Fortnite w sklepie, jak kupi się gemy, 1%, bo to jest oczywiście związane z gemami, 1% kupionych gemów idzie do twórcy, tego, którego się wspiera. Myślę, że to naprawdę fajna rzecz i twórcy by też mogli sobie ulepszyć konto dzięki temu. Według mnie mega, mega fajne. Jeżeli jakimś cudem przyjęliby mnie do tego programu, to mój kod obiecuję wam, że będzie Gawel i ty. Na pewno. I jeżeli taki program by dodali, to oczywiście już teraz was zapraszam do wpisywania. Jeszcze już mówię, jak to jest w plikach. Załóżmy się, że jeżeli się to potwierdzi, każdy z was oglądających wpisze ten kod w sklepie. Lecimy dalej. Jest też ta jakby minimalna zapowiedź nowego trybu w Brawl Stars, czyli nowy brawler, który jest w plikach gry, nazywa się Baseball. Według mnie jest to pierwsza próba wprowadzenia nowego trybu sportowego do gry, takiego jak Brawl Ball, czyli nowy tryb będzie Baseball. Myślę, że naprawdę fajna rzecz, Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, ja bym chciał, żeby dodali baseball. Futbol amerykański jest już w Clash Royale, to tu może by być baseball. Naprawdę mega fajny pomysł. Dodano też muzykę do eventu Złotego Tygodnia i tło, którym ten event Złotego Tygodnia będzie polegał na tym, że będą pewnie nowe mapy, tak jak w poprzednich eventach, czyli w eventach świątecznych i w evencie z okazji chińskiego Nowego Roku. Myślę, że naprawdę fajne, jeżeli znalazłem tę muzykę, to leci ona przez ten fragment teraz w tle. I oczywiście z okazji eventu Złotego Tygodnia również dostaniemy Shibanitę. Dodano też dwa nowe pakiety, które myślę, że na pewno jeden z nich kupię, drugi to jeszcze troszeczkę czasu czekania, ale myślę, że drugiego nie kupię, ale na pewno jeden kupię, czyli ten wielkanocny. Już wam mówię, co jest w obu pakietach. Są dwa pakiety oczywiście, już wam o nich mówię. Przepraszam, bo w poprzedniej wypowiedzi się pomyliłem, nie jest to pakiet wielkanocny, lecz jest to pakiet z okazji Złotego Tygodnia. W tym pakiecie dostaniemy 170 gemów, 1500 coinsów, dwa megaboxy i to wszystko będzie kosztowało 50 zł. Drugi pakiet jest to pakiet za 125 level, jest w nim 100 gemów, 5500 coinsów. Nie jestem pewien, ile on będzie kosztował. Jest naprawdę dziwny pakiet, który jeszcze nie wiem, o co chodzi. Dzięki wam serdecznie za oglądanie, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod filmem, jeżeli chcielibyście więcej filmów o przeciekach, może pod tym odcinkiem wbicie 500 lajków, ponieważ pod poprzednim naprawdę dużo wbiliście. Nie zapomnijcie wbić na moje social media z opisu, nie zapomnijcie oczywiście zrobić wszystkiego, co wam wcześniej kazałem, jeżeli wejdą creator kody, nie zapomnijcie wpisać Gawel i ty w sklepie. No i co, ja się z wami żegnam, byłem Gaweł, jestem Gaweł, widzimy się w kolejnych fajnych odcinkach i siema!